Bartosz, Bartosz, Ojeju, ile to minęło czasu, kiedy się ostatni raz widzieliśmy, ostatni raz widzieliśmy.
Mati. Ojeju, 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 czas, ojeju, czas, ojeju.
Bartosz, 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 Bartosz.
Mati, Mati, Teraz to ja rozdaję karty, ja rozdaję karty.
Teraz to ja, teraz to ja.
I nieważne, że będą gadać, że będą gadać, bo robię to, bo robię to, bo robię to, podpowiada.
I nieważne, i nieważne, co mi serce podpowiada.
I nieważne, nie interesują mnie komentarze, opinie, opinie.
I nieważne, nie interesują mnie komentarze, opinie.
Się nie zmieniam, się nie zmieniam. Idę z podniesioną głową przez życie, głową przez życie, głową przez życie, głową przez życie, głową przez życie.
Idę przez życie, przez życie, przez życie, przez życie.
Wychowany na ulicy. Siema Dawid, tu twój kumpel od dzieciaka. Zobacz, ile czasu ta muza już lata. Ciągle piszę, lecę, kibicuję twojej siostrze. Wartościowe słowo, ciągle mądrze. Czemu Bóg skasował niektórych znajomych z mego życia? Bo nie chciał, żebym niektórych rzeczy przez przypadek usłyszał. Lecę w te nagrania, bo to moja wiara, to pasja. Wychowany na blokach, hartowany problemami, już się nie zamartwiam, to inny lockdown. Mati kreśli życiówki, pisze te chore łamigłówki. Piję kawę, jaram ajkosa, życie ciągle leci, coraz starszy, ale jeszcze nie chcę dzieci. Prosto. Wszystko układam, palę znicz Robertowi. Niech mu ziemia lekką będzie. Życie znowu kładzie kłody pod nogi. Warszawka, Tomek Chada. A, słucham i pamiętam nadal. Mati, na Orientach. Fałszywych skreślam. Z Dawidem to zawsze przecież piona. Siema Tomek, siema małolat, Mati, piąteczka. Nienawidzę fałszywych, to rzecz święta, sto procent. Kiedy wchodzę i nagrywam, wrzucam wam traki, by była iskierka, kiedy coś się kurwa spierdoli. Pamiętaj, możesz wszystko zmienić, wszystko, od podstaw. Bierzesz marzenia, to bierz i leć, bo po to one są. Ej, e. Na blokach to szacunek. Mati. E. Nie wali krajowy. Prosto, już nie skręcam. Wszystkie błędy pamiętam, to była chora ścieżka. Wyrzucam coś, co zabiera mi tlen. Zrób ty to też. Polecam, ej, pięć, Mati i Bartosz, nowy tekst. A, a.